W szarym świcie stalowe serca biją. Na granicy, gdzie mróz w ciszy żyje. Pod butami ziemia twarda jak skała. Codzienność wojownika, dusza niezłamana. Czujne oczy patrzą dalej niż horyzont. Cisza niepokoi, jakby niósł ją wiatr. Świat w chaosie, a oni jak filar, nieugięci w wietrze, jak żagle w żeglarskich chwilach. Strażnicy granic, mury niezłomne, duch w nich żywy, siła niepokonana. Stoją na straży, gdy inni śpią spokojnie. Polski żołnierz, ich walka, nasza ojczyzna. Ojczyzna, ojczyzna, ojczyzna.
Płaszcz nocy otula ziemię jak tarcza. W ciszy granicy historia się pisze. Zimny oddech jak wiatra, serca gorące. Każdy krok jak pieśń, melodia nocna.
W dłoniach karabin, lecz w oczach nadzieja dla dzieci przyszłości, by nie znały cierpienia. Nie szukają chwały, nie pragną medali. Ich misja to spokój, byśmy nie upadli.
Granica to linia, oni to mur, nieugięci w twarz burzom jak rzeka w nurt. Tu Polska zaczyna się, tu kończy strach. Ich obecność to światło, najciemniejszy czas.
Ojczyzna, ojczyzna, ojczyzna.